E, Bardzo dziękuję Wam, że jesteście. E, Dziękuję za to, że dotrwaliście. E, No i cóż, ja lubię robić rzeczy krótko, zwięźle i na temat. E, Chciałbym Wam opowiedzieć o tym, co się dzieje teraz na scenie ufologicznej. E, Zajmuję się researchem, robię dużo, dużo researchu na, na różne tematy. Chcę mieć, chcę być poinformowany, e, chcę wiedzieć, co się dzieje, chcę mieć dostęp do najlepszych książek, artykułów, wideo, e, informacji, cokolwiek, co ma znaczenie, chcę o tym wiedzieć e, e, i informować polską społeczność o tym. E, I w tym wypadku właśnie poinformuję Was o tym, co się dzieje w ufologii na świecie. E, Mam tutaj zbiór wydarzeń e, bardzo świeżych e, i są one bardzo, bardzo ciekawe. E, Dużo, dużo się dzieje. E, Wszystko sobie zapisałem, także to będzie konkret, e, konkret wydarzeń, informacji. E, I no cóż, zacznę, zacznę wam to czytać, przytoczę wam kilka newsów e, e, mainstreamowych, z mainstreamowych mediów, e, i które świadczą o tym, że faktycznie stoimy na progu jakiegoś, jakiej części e, ujawnienia, coś chcą robić, coś się dzieje. Za każdym razem, kiedy robię takie, taką prezentację, chcę, żeby to było coś świeżego, nowego, coś, czego jeszcze nie było. E, I tak jest też w tym przypadku, czyli macie tutaj zbiór informacji, o których usłyszycie pierwszy raz, e, przynajmniej w jakiejś tam części, nie? E, Także zaczynamy. E, Mam dla Was kilka ciekawych newsów. Temat U F O ma swój powrót w mediach głównego nurtu, a częstotliwość, jak i głębia ujawnianych informacji wzrasta. Dlatego chcę Wam przedstawić, jakie istnieją interpretacje wśród ufologów na temat zjawiska ujawniania informacji o U F O i życiu w kosmosie przez media głównego nurtu. Ale najpierw podam Wam kilka przykładów. Więc e, Washington Post. Technologia U F O. Czy statek kosmiczny zbudowany przez wojsko U S A podróżuje po wszechświecie? C N N. I to są najnowsze newsy. To są newsy zebrane z przeciągu ostatnich dwóch tygodni. Jest tego setki. Ja wybrałem po prostu kilka przykładowych. E, C N N. Naukowcy potwierdzają obecność metanu na Marsie w wielkim przełomie w poszukiwaniu życia na czerwonej planecie. Metan może być wytwarzany zarówno w procesie biologicznym, jak i geologicznym. Czyli co nam chcą powiedzieć? Że jeżeli metan może być wytwarzany w procesie biologicznym, to znaczy, że może być wytwarzany przez jakąś istotę żywą. Nie? E, kolejny news. Politico. Najbardziej wiarygodne obserwacje i spotkanie U F O w historii nowożytnej według badań.
Kolejny news. Jeszcze inny znak apokalipsy. Piloci marynarki zgłaszali obserwacje U F O na prawie dziennej podstawie. New York Times potwierdza, że w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące piętnastego piloci marynarki wojennej zgłaszali prawie codziennie obserwacje niezidentyfikowanych obiektów latających, czających się w powietrzu. A więc ewidentnie widać, że ich narracja na temat U F O z są to tylko teorie spiskowe lub życie pozaziemskie nie istnieje, zmieniła się na zupełnie odwrotną. Jak patrzymy na to wszystko, wydaje się, że na coś się zbiera, na jakąś formę ujawnienia. Być może w formie pokazania światu jakiegoś zaawansowanego pojazdu latającego. Dlaczego tak sądzę? Posłuchajcie tych nagłówków. Newsweek. Szok. Trójkątne U F O zostało zauważone w pobliżu tajemniczej amerykańskiej bazy wojskowej. Pośród spekulacji, że samolot jest w tajemniczym T R trzy B w teście testowym w Teksasie. U S Navy potajemnie zaprojektował super szybki, futurystyczny samolot przypominający U F O. Ujawniają dokumenty. Marynarka wojenna U S A otrzymała patent na zaawansowany samolot przypominający U F O. Wojskowi wynalazcy złożyli plany na wysoce niezwykłą, niezwykłą maszynę latającą, która wykorzystuje inercyjne urządzenie do redukcji masy, do podróżowania z ekstremalnymi prędkościami. Patent jest bardzo złożony i opisuje metody zmniejszania masy samolotu przy użyciu różnych technik, w tym generowania fal grawitacyjnych, które zostało wykryte po raz pierwszy w dwa tysiące szesnastym roku. Czyli co nam mówi ta informacja w mediach głównego nurtu, artykuł? Po pierwsze mówią nam, że y, marynarka wojenna ma już w posiadaniu statek antygrawitacyjny, który może poruszać się y, z ekstremalnymi prędkościami. Mówią nam, że istnieje oficjalny patent na to i ten patent został również opublikowany. I jeszcze mówią nam, co jest, że, że, mm, że jest on, że mm, patent jest bardzo złożony i opisuje metody zmniejszania masy samolotu przy użyciu różnych technik, w tym generowania fal grawitacyjnych, które zostały wykryte po raz pierwszy w dwa tysiące szesnastym roku. Czyli mówią nam, że zostało to wy-, u-, y, odnaleź-, wykryte w dwa tysiące szesnastym roku, fale grawitacyjne, co jest prawdopodobnie kłamstwem, ale robią to tylko dlatego, żeby mieć wymówkę, że, że jak coś u-, ujawnią, to że dopiero to jest coś nowego, dopiero to coś, co powstało, nie? Okidoki. Em, co tam jeszcze? Czy mam kolejny? Mhm, dobra.
Okej, co te informacje mogą oznaczać? No cóż, dla osób wyedukowanych nie jest tajemnicą, że U F O istnieje. Nigdy nie byliśmy sami, że istnieje ukryta grupa ludzi na tej planecie, prawdopodobnie poza nią również, która używa bardzo zaawansowanej technologii i która prawdopodobnie współpracuje z istotami pozaziemskimi, których podejrzewam są genetycznym przedłużeniem tu na Ziemi. Natomiast dla niewyedukowanej części ludzkości, no dobra, bądźmy szczerzy, dla większości ludzkiej hodowli, jakakolwiek forma ujawnienia może być takim wow, może być tak wielkim wydarzeniem, że masy kupiłyby tą historię bez zadawania pytań. Znacie taki termin broń masowej dystrakcji? Jak sądzicie, czy takie częściowe ujawnienie właśnie odbywa się na naszych oczach, aby pokierować uwagę ludzkiej hodowli na wydarzenia, których implikacje zmienią świat, mimo iż będą to tylko skrawki informacji, skrawki tego, co naprawdę istnieje? Być może jest to as w rękawie elit, które mogą użyć go na wypadek, jeżeli któryś z ich wielu planów, wielu scenariuszy nie zadziałał. Być może. W tym momencie muszę wspomnieć o infiltracji w ufologii i o tak zwanym, i tak zwanych zainstalowanych gatekeepers, czyli strażnikach bramy, którzy mieliby być osobami, które będą czuwać nad ujawnionymi informacjami. Zwróćcie uwagę, że jakby nie patrzeć, to każdy z nas pracuje dla Rothschilda. Wiecie, o co mi chodzi. Wszyscy używamy pieniędzy, bierzemy udział w tej absurdalnej grze z tą różnicą, że staramy się zmienić od środka. To samo można powiedzieć o niezależnej telewizji. Przecież istnieje ona dzięki YouTube'owi, który należy do Google'a. Mimo że N T V działa w kontradykcji do negatywnej agendy, to wciąż należy do ich sieci wpływów. I w razie potrzeby, jeśli stanie się zbyt niewygodna lub nie będzie chciała pójść na układ, za pomocą jednego kliknięcia może być usunięta z YouTube'a, z byle jakiego powodu. To dzieje się naprawdę, cenzura istnieje i zbiera coraz większe żniwa. Jeżeli faktycznie śledzicie to, co się dzieje teraz na, na YouTubie, na Twitterze, na Facebooku, to wszystkie niewygodne kanały, yy, zbijany jest ich tak zwany chyba rating, czyli jakbyście je wyszukiwali, to one powinny pojawiać się na pierwszych pozycjach, jak na przykład jest taki kanał Secure Team ten i został on ostatnio zredukowany do jakiegoś, nie wiem, marnego, nie wiem jakiej pozycji, a podczas gdy zazwyczaj był to pierwszy kanał o obserwacjach U F O na świecie, nie? I to się dzieje z, z wieloma, z wieloma kanałami, nie tylko na tematy U F O, na tematy też finansowe, na tematy geopolityczne i wszystkie niewygodne, tak? Czyli, a jeszcze często się je demo, te, nie, nie płaci im się też teraz za, za odcinki, e, lub usuwa się nawet całe kanały, lub blokuje się je i tak dalej. To trwa i to się coraz bardziej <clears throat> zaostrza. No cóż, dobrze, przejdźmy dalej. E, dlaczego o tym mówię? Chcę wspomnieć tutaj o człowieku, który w społeczności U F O i mainstreamowej uważany jest za strażnika bramy. Człowiek, który ma największe zasługi, który stoi na czele ruchu na rzecz ujawnienia od dwudziestu pięciu lat, Steven Greer. Czy ktoś go zna tutaj? Ręka do góry?
Dobra, mało. Mało, więcej jest na pewno. E, najbardziej znany jest z konferencji prasowej w dwa tysiące pierwszym roku w Waszyngtonie, której był oficjalnym inicjatorem, a w której wzięli udział reprezentanci władzy, jak politycy, ludzie od mediów głównego nurtu oraz, oraz ufolodzy, wraz z trzydziestoma dziewięcioma informatorami, którzy publicznie podczas tej konferencji ujawnili takie informacje, że głowa wybucha. W tamtym okresie to był przełom. Ujawnienie wisiało w powietrzu. Wydawało się, że zaraz coś się wydarzy, że ten temat nie może być już ignorowany przez społeczeństwa. Natomiast, co ciekawe, stało się dokładnie na odwrót, przynajmniej w sferze mediów i rządów w U S A i na świecie. Dlaczego wtedy nic się nie wydarzyło? Nie wiem, ale zauważmy, że Greer po tym wydarzeniu i nagraniu kilku niesamowicie popularnych filmów stał się numer jeden postacią w ufologii. Mało osób wie, że Steven Greer wraz z Hillary Clinton, Johnem Podestą oraz innymi postaciami ze świata polityki, U F O researcherów i służb wojskowych byli częścią projektu o nazwie Inicjatywa Rockefellerowska, która miała na celu badanie zjawiska U F O i o życiu w kosmosie. To było w dziewięćdziesiątym szóstym roku to zostało powołane i on był częścią tego programu. W każdym bądź razie, i teraz chcę wam zadać pytanie, jak to możliwe, że Steven Greer mógł zwołać konferencję wspieraną przez media głównego nurtu oraz rząd i oficjalnie ujawnić informatorów, którzy mogli legalnie podzielić się informacjami? Nie wiem, ale się domyślam. Jedno jest pewne. Owe ujawnienie było autoryzowane, a jeżeli autoryzowane, a jaki mógł być jego cel? Kontrolowanie środowiska? Kontrolowanie informacji? Wyznaczenie lidera w środowisku U F O, którym Greer niewątpliwie został? W świetle dzisiejszych informacji, jakie do nas dochodzą, staje się to coraz bardziej ewidentne, że Steven Greer jest za ujawnieniem, ale tylko częściowym, co w praktyce oznacza pomijanie tematów, na przykład o ukrytej szatanistycznej władzy, handlu ludźmi oraz, y, pomijanie ogromnej ilości dowodów o ingerencji negatywnych istot w historii tej planety. W obliczu naporu innych ludzi w ufologii na pełne ujawnienie, czyli całkowitej prawdy o historii naszej planety oraz jak wszystko jest ze sobą połączone w obecnym systemie oraz o zbrodniach przeciwko ludzkości, Greer twierdzi, cytuję, to jest jego wypowiedź bodajże z tego roku. W jego opinii kontynuowanie dyskrecji jest lepsze niż ujawnienie prawdy o obcych odwiedzających Ziemię, jeżeli przedstawieni są w jakikolwiek inny sposób niż pokojowe, nieagresywne istoty, które wspomagają rozwój ewolucji na tej planecie. Kumacie?
Przy całej ilości dowodów na to, że jest dokładnie inaczej, przynajmniej w przeważającej części, Greer, który jest number one osobą od ufologii znaną na świecie, ma konferencję, wiecie, to jest osoba, do której przyjdą media głównego nurtu, on twierdzi, że tak zwane negative alien agenda, czyli negatywna agenda obcych nie istnieje. Wiecie, dlaczego tak mówi? Co? Domyślam się, że ta sprawa... E, domyślam się, że to za sprawą pojawienia się programu Kosmiczne Ujawnienie, który zrobił furorę w Stanach i na świecie i połączył tak wiele kropek w całość, że nie sposób przejść obok tego obojętnie. Kto oglądał e, lub słuchał Kosmiczne Ujawnienie, ręka do góry. Okej. A kto oglądał to w oryginale na Gaia T V? Dobra, widzę jakieś ręce. Dobra, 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 dobra. Okej. Niezależnie od tego, czy Corey faktycznie przeżył i przeżywa to, o czym opowiada, czy być może ktoś wgrał mu film do głowy i wrabia w coś, bo to też jest taka opcja, tak? Nie wiemy tego. Nie wiemy, czy, czy Corey... Ja, ja, ja jakby jako człowiek dla mnie jest wiarygodny, tak samo David Wilcock, to są pasy, to, to David to jest pa-, pasjonat, on ma kontakt z tyloma informatorami, że on po prostu, no wiecie, jest pierwszą osobą, która w sumie najwięcej wie na ten temat, ale mimo wszystko wiemy, że istnieją takie technologie wgrywania pamięci, fałszywych pamięci do głowy i być może Corey jest ofiarą tego i on nawet sobie nie zdaje z tego sprawy. W każdym bądź razie, co jest istotne, to to, że David Wilcock, Corey, Michael Salla, który jest jak w sumie Wojciech Sumliński w ufologii. Jeżeli chcecie wiedzieć, co się dzieje obecnie teraz w ufologii, to zapraszam na jego stronę ExoNews albo Exopolitics. On komentuje wszystkie najważniejsze wydarzenia w ufologii. Wszystko, co się dzieje, komentuje to w bardzo profesjonalny sposób i jest to dobre źródło informacji. W każdym bądź razie David Wilcock, Corey, Michael Salla i wielu innych naciskają na pełne ujawnienie, w kontradykcji do wielu innych ufologów ze Stevenem Greerem na czele. Oni mówią nie tylko o zaawansowanych technologiach, które posiada rząd, ale również o ich wykorzystaniu przeciwko ludzkości. Nie mówią tylko o pozytywnych istotach pozaziemskich, ale również o negatywnych. Mówią o handlu ludźmi, o szatanizmie praktykowanym w kręgach elit i o wielu, wielu innych tematach. A co najważniejsze, o tym, jak może się to wszystko ze sobą łączyć. I to jest właśnie to, co nazywałem pełne ujawnienie. Ktoś oglądał Above Majestic?
Kosmiczne ujawnienie kropka p l, tam jest przetłumaczony ten film, który powstał i który właśnie jakby służy pełnemu ujawnieniu, czyli nie gadałem tylko o U F O, o technologii, ale gadałem też o ukrytej władzy, gadałem też o szatanizmie, gadają o pedofilii, gadają o tych wszystkich ciemnych rzeczach i jak to się ze sobą łączy. Bo jeżeli mielibyśmy poznać prawdę naszej, o naszej planecie, o tym, co się tu działo, to warto mówić o wszystkim, a nie tylko o tym, że rząd posiada jakieś tam technologie, tak? No spoko, no ale co z całą resztą, nie? Okej, dobra. Mm. Jak widzicie, w Stanach obecnie doszło do wielkiego podziału na osoby, które naciskają na pełne ujawnienie i ostrzegają przed częściowym, które według nich jest tylko kolejnym krokiem w celu wprowadzenia nowego porządku świata. Na osoby, które chcą tylko mówić o pewnych sprawach, pomijając dowody na istnienie innych możliwości. Teraz wam opowiem o kolejnym człowieku, który pojawił się na scenie ufologii w Stanach Zjednoczonych. Yy, jako oddolna inicjatywa. E, I on teraz robi tutaj furorę. Grill jest trochę w cieniu, teraz on wchodzi ze swoją ekipą, ze swoimi źródłami, ze swoimi agentami, ze swoimi y, y, byłymi wojskowymi, byłymi ludźmi ze służb wojskowych. Y, I on to jest Tom DeLonge, współzałożyciel i były gitarzysta Blink sto osiemdziesiąt dwa. Powraca w wiadomościach z powodów, które po raz kolejny odnoszą się do, do, do dodatkowych ziemian. Y, sorry. DeLonge, który założył To The Stars Academy of Arts and Sciences, jako sposób na udowodnienie istnienia obcego życia połączył siły z wieloma byłymi urzędnikami Pentagonu w sześcioczęściowym serialu dokumentalnym zatytułowanym Niezidentyfikowane Inside America's U F O Investigation. Przedstawienie, które ma premierę w maju, będzie emitowane na History Channel, ponieważ wiecznie zapamiętany facet z fryzurą elektryczną z Ancient Aliens nie generował wystarczająco dużo historii dla sieci. E, także mm, widzicie, kolejna, kolejna oddolna inicjatywa ponoć z jakimś człowiekiem, który ma jakieś kontakty ze służbami, z wojskiem. E, przy tym wszystkim ma wsparcie mediów, ma od razu serial na History Channel, e, ma konferencję, zbiera na to pieniądze, e, mówi o tym, że oni mają jakieś informacje i oni chcą uwolnić, ujawnić pewne informacje o tych wszystkich zaawansowanych technologiach. No i wiecie, to jest kolejna taka dziwna rzecz, która wprawia mnie o, o, o wątpliwości, gdyż no jak to jest możliwe, że, że on współpracuje z Johnem Podestą, bo zanim jeszcze powstała To The Stars Academy e, i ten jego projekt i ci ludzie się do niego zgłosili, on sam pierwszy, on zawsze był zainteresowany U F O, on sam pierwszy zgłosił się do Johna Podesty. John Podesta jest tym gościem od Pizzagate, jeżeli wiecie, o co chodzi. E, I on zgłosił się do niego w mailu i prosząc o informację, bo możecie nie wiedzieć, ale John Podesta i Hillary Clinton kiedyś w przeszłości byli politykami, tak jakby powiedzmy teraz Lech Wałęsa i nie wiem, Morawiecki, którzy zabiegali o ujawnienie prawdy o U F O. Oni kiedyś mówili bardzo o tym, naciskali, żeby ujawnić jakieś informacje. No i John Podesta do tej pory jest pamiętany przez niektórych ludzi o ty, o, jako taki, który, który jakby zabiegał o to, tak? No i, no i on miał korespondencję właśnie z Tomem DeLongiem i po tej korespondencji on został do, zaproszony do Pentagonu i tak to się zaczęło, tak się zaczęła cała ta inicjatywa z Tomem DeLongiem, jego informatorami, jego projektami i teraz jakimiś tam ujawnieniami, tak? No ale są to kolejny raz częściowe informacje, tak? To są informacje, które są tylko skrawkiem, które są prawdopodobnie dystrakcją i są jakąś formą częściowego ujawnienia. To wszystko.
Wspaniali widzowie i goście N T V. Nasz projekt funkcjonuje prawie dziesięć lat. Wszystko przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Nasze konto, gdzie możecie przesyłać darowizny, widoczne jest na niniejszej planszy. Wielkie, serdeczne dzięki. Janusz Zagórski i cały zespół N T V.